Obudową. Front radia tutaj w moim przypadku jest biały, w tej drugiej wersji bodajże jest szary, taki stalowy. No i na froncie znajdziemy głośnik. Głośnik o mocy dwa i pół wata R M S. Następnie mamy wyświetlacz przekątna dwa przecinek trzy cala, sześć przycisków do sterowania radiem oraz tutaj regulacja dźwięku na tym pokrętle. Jeżeli chodzi o jakieś elementy konstrukcyjne na tym radiu, to zobaczcie, górna krawędź jest pusta, boczne krawędzie również, od spodu mamy miękkie silikonowe nóżki, no i wszystkie elementy pozostałe znalazły się na tylnej krawędzi. I teraz jak widzicie, mamy tutaj teleskopową antenę, która jest zintegrowana z radiem, nie możemy jej wymieniać. Następnie mamy właśnie wejście U S B. Z tego co podaje producent, obsługa dysków do trzydziestu dwóch giga i oczywiście